O, jak mnie to bolało. O, co to jest? O, to chyba jest statek, na którym mój ojciec Wladimir latał, walcząc z Kurhanem. Idę tam, może coś tam znajdę. Jest tu mała lampka. Musi mi tyle wystarczyć. Dobra. Szukam akt. O ja! Nie da się pracować. Dobra, włączę większe światło. Jaki może być kod? O, mam pomysł. 1, 2, 3. No nie! O, dobre. Dobrze, trafiłem w dziesiątkę. Dobra, idę do panelu. No może znajdę coś. Obejdę szybciej trochę. Głupie klon. Dobra. O, na szczęście nie włączyło się. Dobra. Ej, co tu jest? Miecz mojego ojca. O, utknąłem w ciele. Dobra. O tak. Dobra, patrzę na to. Nie mogę znaleźć Kurhana, ale wiem, gdzie jest Milton. No. To byłoby ciekawe. Jakbym go dał na swoją stronę. Ale popatrzę jeszcze w ten komputer, może znajdę coś. Nie. Nie. O, CSGO! O tak, pykam, pykam w CSGO normalnie. Dobra, przegrałem. O, Seven Days tutaj. Dobra, też przegrałem. Tutaj nic nie ma. Dobra, nie wiem, gdzie pójść. A może tutaj pójdę.
No dobra, panowie, słuchajcie, to jest moja baza, już was tutaj dowiozłem. Grzesiu, zostaw to krzesło.
Już! Grzesiu się tylko usiądzie. Ała! Już siadam, będę grzeczny.
No to wy się tutaj rozgoście, uzbrojcie się i tak dalej, a ja idę po moich żołnierzy.
Dobra, Kurhan, chodź. Dobrze, to Kurhan, chodź.
Ech, dobra, Grzesiu, chodź, zobaczymy, co tam generał Ciż dla nas przygotował. Nie tędy.
O kurde.
Wow, jakie fajne kapsuły. Tą zajmuję.
Nie, tamta jest moja.
Tak, nie moja.
Dobra, to czekaj, bo to chyba dla nas są kombinezony.
To zakładam. Uuu, jakie fajne. Uuu.
Fajnie. Grzesiu, a tu mamy jeszcze zbroję.
Tak się świeci. Czekaj. Bo coś znalazłem w mojej kieszeni. O, patrz!
Fajnie.
Mam mieczyk.
O, ja też tu taki mam, ale ja wolę używać, wiesz, swojego, prawdziwego.
Wyglądam jak jakiś debil.
Wyglądasz zajebiście, ja też.
Czemu tam jest NTF?
Nie wiem. O, ja też tu mam takie. Ale fajnie. Ej, skoro takie uzbrojenie nam dają, to nasz przeciwnik musi być bardzo mocny.
Łap.
Panowie, możecie do mnie tutaj na dół. No. Ała.
O, kto to jest? Ale ja głupio wyglądam.
Panowie, mam dla was informację ogólnopolską. Panowie, otóż przeciwnik, który powrócił, jest to Filipo Vlad.
Co?
Co? 5 godzin później. Grzesiu, a czemu my śpimy w kapsułach?
No. No bo to dla naszego, żebyśmy byli jacyś silniejsi czy coś. Bo oni jak my śpimy jakieś takie gazy puszczają, które nam dają siłę.
Aha. A jak ci się wydaje, czy Filipo Vlad ma bardzo złe zamiary?
No ja wiesz co, ja myślę, że bardzo złe. W końcu przecież go nie było już z rok chyba, albo dwa.
Też. No, trochę przyrastał w tą siłę, ale wiesz, no, zabiliśmy już w końcu ojca, tak jakby w sumie on się sam zabił.
No wiesz, ojciec jego, on uważa, że ty go zabiłeś, ale wiesz.
No bo on nie może pamiętać, co było przed jego narodzinami, no. Kurde, będzie chciał się na mnie zemścić.
No nawet tak.
W sumie Wladimir tak go zaprogramował. Czekaj, skoro Wladimir jest jego ojcem, to czy Filip jest matką?
<laughs> Nie wiem, może jest jego tatą też.
Dobra, nieważne.
A może Władimir z matką, a Filip jest...
Ale on mówi do Wladimira ojcze.
Ale to w końcu jest Filip Vlad.
Dobra,
On nie może być jest.
ja już idę spać.
Ach, a ja jeszcze może chwilę popatrzę sobie na coś.
No, to cześć.
Tadara. Kurhan!
Co?
Nie chrap.
Okej.
Dobranoc. Te gazy chyba za bardzo mi nie wyszły. Dobra, idę spać, zanim się skapnie, że tam pierłem do niego.